Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i jak już widać po kalendarzu, jest to ostatni film w tym roku i dzisiaj w sumie po raz ostatni też się weźmiemy za testowanie nowych produktów, bo przyszły rok zacznie się już pod kątem podsumowań tego jeszcze trwającego roku, czyli będziecie mieli do obejrzenia ulubieńców pielęgnacyjnych, ulubieńców kolorówkowych i zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobić ulubieńców takich mieszanych, typu akcesoria, gadżeciara, paznokcie, włosy. Jestem bardzo ciekawa, czy chcielibyście taki film, dajcie mi znać. A dzisiaj właśnie po raz ostatni zajmiemy się kosmetykami i dzisiaj mamy do przetestowania sporo nowości od Wibo. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co się znalazło na twarzy i co moim zdaniem jest godne zainteresowania, tym bardziej, że jest teraz promocja, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczynamy i dzisiaj zaczniemy sobie od podkładu i to jest podkład, którego jeszcze nie testowałam, nie przypominam sobie. Skin Perfector Longwear Foundation, nadający cerze promiennego blasku, bogaty w składniki aktywne, ekstrakt z kocanki, stokrotki, pululan oraz witaminę E, które odżywiają, nawilżają, chronią przed czynnikami zewnętrznymi. Podkład idealnie stapia się ze skórą oraz dopasowuje do jej koloru. I pokazałam Wam trzy odcienie, a jest ich dostępnych aż 8. I zaraz zobaczymy, czy ten 01C, tak, to jest najjaśniejszy, czy nie będzie za jasny, ale z kolei ósemka jest bardzo, bardzo ciemna, więc bardzo fajna sprawa jak na podkład drogeryjny. Zaraz zobaczymy. Okej. Trochę pozmieniałam ustawienia aparatów, w sensie gdzie co jak stoi i trochę inaczej bliżej powinniście mnie widzieć i swatche powinniście inaczej lepiej widzieć. Dajcie znać w komentarzach, czy tak jest ok. Pierwsze co, to on prawdopodobnie będzie zastygał. Po drugie, on jest taki dosyć rzadki, leisty i fajnie się go tak dużo nie nakłada. Mogę w sumie Was jeszcze bliżej przysunąć, tylko żeby mi lusterko nie wchodziło. Chyba będę mieszać oba te odcienie. Oczywiście w tym mamy pompkę, tak? Tylko tyle, że nie wiem, ja jakoś tak nigdy nie korzystam z pompek, tylko zawsze sobie wykładam na dłoń. Jak widać, Mówiłam Wam, bo w ostatnim filmie nie widzieliście jeszcze, zrobiłam sobie paznokcie, ale nie świąteczne jednak, tylko już bardziej takie karnawałowe, sylwestrowe, bo stwierdziłam, a jak zrobię na święta, to święta zaraz miną i no miałam rację, <laughs> bo jak skończyłam, to akurat były święta, więc mówię, dobra, robimy bardziej sylwestrowe. Okej, fajnie się wtapia tak jakby w skórę i jest niemalże niewyczuwalny, jest bardzo, bardzo delikatny. Teraz już mieszam oba te odcienie. I oczywiście na święta miałam opryszczkę, popękane usta, już trochę się wyleczyłam, ale jeszcze pozostałości widać. Delikatnie pachnie. Ładnie wygląda. I jest naprawdę niemalże niewyczuwalny na skórze. Jest bardzo taki, wiecie, taka cienka warstwa się nakłada. Fajnie się wtapia. No okej, i Wam się przesunę teraz. Jak to się prezentuje. I mam wrażenie, że on nie jest tak w 100% zastygający, ale jakbym miał trochę takie właściwości. Coś na tej zasadzie. Zobaczymy, czy to można dobudować. I zaraz uciekam, bo następnym produktem, który będzie do przetestowania, to będą bronzery i róże, ale będą to kosmetyki pudrowe. Więc dzisiaj nie robimy kremowego konturowania, oprócz oczywiście nosa, bo nos muszę sobie wykonturować, więc wykonturuję sobie nos, zrobię korektor pod oczami, przypudruję się, ale brwi chyba jeszcze nie będę robić. I właśnie nałożymy sobie nowe bronzery oraz róże do policzków. Przypudrowałam się Wibo Aqua Mist, bo on fajnie nawilża. Powiem Wam, pierwsze spostrzeżenie, jakie mam, to pomimo tego, że połączyłam te dwa odcienie, czyli jedynkę oraz czwórkę, to jestem bardzo, bardzo blada, ale spoko. Pewnie bronzerami to nadrobimy, więc na następny raz nałożę sobie tylko tą czwórkę. I z jednej strony podoba mi się ten podkład, z drugiej strony boję się, jeszcze tego nie czuję, ale boję się, czy później nie będzie za sucho, więc zobaczymy, ale na razie jest bardzo fajnie i tutaj na ręce on mi w końcu zastygł. Więc teraz bierzemy się za bronzer. Są dostępne ogólnie trzy odcienie, ja mam dwa. Uniwersalna kolorystyka, perfekcyjnie dopasowuje się do każdej karnacji, wyjątkowa formuła. Ok, tutaj wezmę trójkę i jak robiłam swatche, to jest on bardzo, bardzo przyjemny w dotyku.
Ok, i jak widać ładnie się blenduje. Ładnie pachnie. Któryś produkt z Wibo, chyba jakiś puder już tak pachniał. Ok, ten odcień ładnie się prezentuje. A tutaj nałożę jedynkę. I tu obawiam się, że będzie chłodno. Chociaż fajnie chłodno, nie jest jakoś tam tragicznie ziemiście. To jeszcze tu nałożę ten chłodny. No, nie jest zły, aczkolwiek no, zmieszam go sobie z tym cieplejszym. No, na razie jest trochę trupio. Tak, tu mi się odcina przy włosach. No, ten trupi jest dla mnie zdecydowanie zbyt trupi, ale naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się aplikuje te bronzery. Tutaj jak teraz tak patrzę, to jak do horroru. Jakbym się do horroru szykowała. Róże do policzków. Jestem o dziwo bardzo ciekawa tego odcienia. To jest czwórka. Może on mnie <laughs> trochę ożywi. I on jest matowy, bo są tutaj i matowe, i rozświetlające odcienie. Chociaż on nie jest tak bardzo stricte matowy. Ma w sobie taką satynę. Okej, może mnie trochę ożywi. No tutaj im więcej nakładałam, to niestety na moich zmianach się ten bronzer trochę odznaczył. Ale może być to też kwestia podkładu, więc ciężko stwierdzić. Tu mam taki róż rozświetlający dwójka. Taki brzoskwiniowy. O, ładny. No tak, bo się błyszczy, jest rozświetlający, to mi się podoba. Dobra, to zmieszam po prostu tą brzoskwinię tym różem już wcześniej nakładanym.
A few moments later.
Zaczęłam już tą twarz trochę poprawiać, bo denerwował mnie bronzer i rozblendowałam sobie to wszystko, co mam na twarzy, tą mgłą pudrową jedynką i zapomniałam, że mam jeszcze to do przetestowania, więc może jeszcze uda nam się to dołożyć. I właśnie, bo zapomniałam, zróbcie sobie screena, albo możecie zeskanować kod, albo sobie zapiszcie. Na wibo.pl do końca roku jest kod zniżkowy, 20% zniżki i byłam na stronie, sprawdzałam, że to łączy się z promocjami, więc jeżeli coś tam lubicie z Wibo, chcecie sobie zrobić zapas, to spoko. Dobra, to może Ten różowy wezmę. To jest paleta marmurkowa do zadań specjalnych. O, to się tak błyszczy? Okej. Dobra, to zaraz, zanim zacznę to mieszać, to może ten jasny wkład. Tu. Nie, coś się błyszczy? Chyba nie tak jak ten róż. A ten brązowy. O, no ten brązowy spoko, ładnie. To zaraz sobie wszędzie na bronzer go dołożę, żeby sobie trochę ocieplić tą twarz. I ta paleta na pierwszy rzut oka daje mi trochę vibe palet sprzed kilku lat z Revolution. Chodzi mi oczywiście tylko o samo opakowanie i układ tego wszystkiego, bo tak to wkłady są spoko, chociaż te z Revolution też były spoko. Okej, dobrze, już jestem taka matowa. Dobra, to teraz zmieszam sobie i ten różowy, i ten jasny. Jeszcze tu dowalę i jeszcze tu na nos. O tak. Trochę za mocno, ale dobra. Zaraz będę to rozcierać. I teraz mogę już z czystym sumieniem uciec i zrobić sobie brwi. Ok, sytuacja prezentuje się tak, że jak zrobiłam sobie brwi, to jeszcze poszłam jeść i jeszcze oglądałam się w innym świetle. No to tak, na razie nie podoba mi się tutaj ten bronzer i już nie chcę tutaj za bardzo grzebać, bo wyjdzie to źle. Tu wyszło w miarę ok, ale tu jest za silo, ale później zasłonię to włosami, więc spoko. Dlatego uwielbiam kremowe konturowanie, bo wtedy nie ma takich problemów. No i trochę zaczęło mi się już tutaj zbierać, ale na razie jest dobrze. I ten wkład bym nałożyła tu pod łuk brwiowy. Ten kolor mi się podoba. W ogóle ta paletka mi się podoba. 43 zł. No i jeszcze jeżeli jest na promocji kod rabatowy, no to sądzę, że wtedy spoko. I teraz kolejne rzeczy, które będę miała do przetestowania. Sam koniec oczywiście będą produkty do ust, a na oczach mamy do przetestowania kredki do oczu. Mam trzy kolory i chyba te trzy kolory są ogólnie dostępne. Miękka, a zarazem trwała formuła, taka kredka żelowa. I mamy jeszcze takie dwie paletki do oczu. Quattro, czyli Audi.
<laughs> I mamy jedynkę oraz dwójkę. Dwójka chłodniejsza, jedynka trochę taka cieplejsza, więc pewnie jedną na jednym oku, drugą na drugim oku. Zaraz sobie sprawdzimy, więc przechodzimy na przybliżenie. Wróć, chwila, moment. Zanim przejdziemy do oczu, to jeszcze mam coś takiego. Mam spray rozświetlający do twarzy. Normalnie 35 zł, jest to mgiełka rozświetlająca, ale też nawilżająca i też setująca, więc zobaczmy, jak to wygląda, zanim zacznę robić oczy. Ładnie pachnie, 50 ml, ok, wiatraczek. W miarę wyschła, jest taka trochę lepka, więc faktycznie może być czymś na zasadzie fiksera, tylko no oczywiście wypadałoby na środek twarzy tego nie nakładać, żeby nie wyglądać tłusto i chyba ciut, ciut mnie opluła. Ale jak psikałam, to nie czułam, żeby pluła jakoś specjalnie. No, zrobiłam się trochę bardziej metaliczna. Nie jest źle, coś na zasadzie, tak jak były kiedyś mgiełki te rozświetlające od Eveline czy Bielendy. To było swego czasu bardzo popularne. I w sumie, jeżeli ktoś lubi nadal takie produkty, to sądzę, że spoko. Dobra, w końcu idziemy do oczu. Trzeba przyznać, że jak tak bardzo blisko jestem, to trochę jednak zbyt metaliczna jestem, ale to jest na dzień dzisiejszy, bo jeszcze parę lat temu by mi totalnie to nie przeszkadzało, ale dzisiaj to połączenie, to konkretne połączenie produktów jest trochę too much, ale na szczęście to widać tak z bardzo, bardzo bliska, bo jak tak dalej sobie siedzę i patrzę sobie w lusterko, to nie ma aż takiej tragedii. Więc dobra, bierzemy się najpierw za tą chłodniejszą paletę. No i w sumie tutaj nie ma co opowiadać, który cień do który. Więc oczywiście, jak to zwykle ma miejsce, nie mam nic na powiekach. I bierzemy się najpierw za średni brąz. Na razie jest to fajne, przyjemne. Taka satynowa formuła. Teraz ten ciemny brąz. Robię z daleka, to nie ma tutaj lusterka, więc jadę trochę tak na przypał.
O, tak. Teraz mieszam te dwa brązy. Rozcieram. Ej, ta paletka może mi się spodobać. Jednak wezmę lusterko, bo jestem ślepa. Ej, ładnie to się łączy. A ten błysk też spoko. No, ile te paletki kosztują? 4 dychy. 4 dychy za 4 cienie? Spoko. No. Ta mi się podoba. Dobra, czyli ja tutaj wiadomo już muszę sobie po prostu wyrównać oczy, wyblendować, wyrównać to oko, wyblendować. A właśnie, to jeszcze zobaczmy ten beż. Dosyć jasny. No, ładnie rozciera, nie brudzi. A to później sobie dokończę to oko, bo będę chciała tu jakoś tak ładnie wyblendować, ale podoba mi się. Podoba, o właśnie, tu za mało nałożyłam, ale podoba mi się ta paleta. Dobra, to teraz ta druga. I dokładnie w tej samej kolejności nakładamy te cienie. Ta mam wrażenie, że jest trochę albo taka późno jesienna, albo walentynkowa. Tutaj ten róż. Teraz ten brąz. No i jak wezmę dużo na pędzel, to trochę się sypie, ale naprawdę bardzo przyjemnie się aplikuje te cienie. One są takie masełkowate. I teraz jeszcze tu to. No, o, to jest taki brązik z Bordeaux. I nie wiem, czemu dzisiaj tak, ale jak widać, robię ten makijaż oczu na speedzie. W sumie na speedzie. W sumie tak jakbym ja to robiła normalnie, jakbym się szykowała. Ej, ale fajnie to wyszło. Uuu, okej. I to tylko dwa cienie. Dobra, to teraz ten błyszczący. Bardzo podobny do tamtego z tamtej palety, tylko że trochę taki zaróżowiony. <laughs> No i jeszcze mamy do sprawdzenia ten cień czyszczący. I on też jest o takim lekko różowawym, różowawo-brzoskwiniowym zabarwieniu.
No i teraz już nie wiem, które oko mi się bardziej podoba. Wiadomo, trochę się osypało, no ale jest pięknie. Więc dobra, szybko sobie poza kadrem wyblenduję te oczy, kreska, rzęsy i przechodzimy do ust. Przykleiłam kępki i zrobiłam kreski i tutaj zrobiłam czerwoną kreskę apolką bordeaux, a tutaj apolką po prostu brązową. I jeszcze mamy te żelowe kredki do oczu, no i oczywiście ja sobie nałożę brązową na linię wodną i jest ona automatyczna wykręcana. I jak robiłam swatche, to ona jest bardzo, bardzo mięciutka. I szkoda, że nie mam bordowej. Mam jeszcze szarą i fioletową. Więc już jedziemy z tym brązem na wszystko. Ładna. Ładny ten brąz. Zobaczymy, jak to się utrzyma. A teraz produkty do ust. Mamy nowy kolor pomadki Million Dollar Lips oraz mam tutaj dwie konturówki, które są z innej serii, ale są bardzo podobne do siebie. I mamy z jednej i z drugiej serii nowe kolory. Z serii Nude Lips mamy numer 5, a z serii Lip Define mamy szóstkę. Teraz, który jest jaśniejszy? Ten jest taki... O, ten jest mocno brązowy. To była szóstka Lip Define, a tu mam tą piątkę. Też ciemny, ale dobra, może jakoś to ogramy z tą pomadką i po prostu zrobimy takie ombre usta. Będę musiała kontur poprawić. Jeszcze z tą zieloną bluzką to jesieniara. Tylko że usta takie suche. Ok. I teraz nałóżmy tą pomadkę Million Dollar. Ona jest taka musowata. Ja nie pamiętam, czy tą pomadkę kiedykolwiek testowałam. No, może to pyknie. Na pewno te usta będą pasować do włosów. No dobra, pewnie dzisiaj tak już zostawimy. Jeszcze mamy dwa nowe błyszczyki. Jest to błyszczyk zawierający witaminę E, olej migdałowy oraz masło shea. Ten lekko różowy jakbym nałożyła.
Pięknie pachnie. Czy to będzie miało sens? No może, może. Dobra, poprawię ten kontur. Poprawię włosy, zamontuję kolczyki i zaraz do Was wracam. Całościowo no wyszło naprawdę spoko. Są pewne elementy, które na pewno bym zamieniła, więc może zacznijmy najpierw od tych pozytywnych rzeczy. Chyba najbardziej z tych produktów jarają mnie te paletki do oczu. Bardzo dobra jakość, świetnie się blenduje, bardzo ładnie wyglądają i dla takiej osoby jak ja, która o właśnie najczęściej robi właśnie taki makijaż, to taka paletka super i tym bardziej właśnie trzeba by to było sprawdzić, ale jeżeli jest ta promocja i to jest przecenione plus kod rabatowy, to sądzę, że spoko sprawa. Paletki super. Na pewno też bardzo fajna kremowa, brązowa kredka do oczu. Na linii wodnej świetnie się pracuje, bardzo ładnie się trzyma, więc ta kredka to na pewno ze mną zostaje. Produkty do ust w sumie przyjemne, oczywiście nie jest to mój vibe kolorystyczny, chociaż sądzę, że wiele osób stwierdzi, że do tego koloru włosów te usta pasują i w sumie nawet nie czuję się w tym źle, chociaż wiecie, mam swoje przyzwyczajenia, ale bardzo podoba mi się formuła tej pomadki. Muszę poszukać, czy ja jej faktycznie kiedyś nie używałam, bo coś mi świta, ale tak, no gdzieś tam dzwoni, ale nie wiadomo gdzie. Błyszczyki do ust takie zwykłe, tradycyjne, ani powiększające, ani nic w tym stylu. Ten różowy, tego nie używałam, więc ten pójdzie do przyjaciółki, a potem sądzę, że czasami sobie sięgnę, bo to po prostu taki zwykły błyszczyk. Te produkty, czyli mgiełka rozświetlająca i te trio rozświetlające do twarzy, produkty same w sobie spoko, tylko trochę mam takie wrażenie, że nie wiem, czy design jest po prostu trochę przestarzały, albo może żeby te produkty zostały wydane w innych opakowaniach, to odnosiłoby się inne wrażenie, bo tak to z automatu patrzę na to, że okej, w sumie spoko, ale te produkty były już w innych markach parę lat temu, bo tak to nie ma o co się przyczepić. Bronzery bardzo przyjemne w blendowaniu, w aplikacji, ale jak widać na mnie są za chłodne i tak jak jeszcze powiedzmy pół biedy ta strona, no to tutaj, gdzie najpierw zaczęłam od tego chłodnego, no to widać już, że tutaj robi się brudno. A jeżeli człowiek jest przyzwyczajony do kremowego konturowania, to raczej rzadko sięga po takie produkty, a róże do policzków poprawdę bardzo fajnie napigmentowane i fajnie, że są takie malutkie, więc dużo miejsca w kosmetyczce nie zajmują. I został mi jeszcze ten podkład.
Z pewnością będę jeszcze go testować, bo z jednej strony on mi się podoba, z drugiej strony jest on dla mnie zbyt matowy. Ale oczywiście mamy produkty, którymi można sobie tą matowość ściągnąć, więc pół biedy, a chciałabym go sobie sprawdzić, czy on jest długotrwały, bo podoba mi się to, że on jest faktycznie taki niewyczuwalny na skórze. Nakłada się go bardzo cienką warstwę, a ma naprawdę bardzo dobre krycie. Tu, gdzie mam jakieś takie drobnostki, to nawet nie musiałam nakładać korektora. W tym makijażu trochę mi się ten dzisiejszy nos nie podoba, ale już tak zostawiamy. Więc w konsekwencji podsumowując, jest zdecydowanie lepiej niż poprzednim razem, kiedy brałam się za testowanie nowości od Wibo. No i bardzo naprawdę szczerze podobają mi się i polecam złapać sobie te paletki, jeżeli będą one przecenione. Jak to zwykle ma miejsce, czekam na Wasze komentarze, co uważacie na temat tych kosmetyków. Większość z tych kosmetyków już w innych kolorach, bo tutaj po prostu podochodziły nowe kolory, były już dostępne w sprzedaży, więc jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze opinie na ich temat i oczywiście w imieniu swoim oraz innych oglądających będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie swoją opinię pod tym filmem w komentarzach albo w komentarzach na dole pod tym filmem lepiej. A więc dzisiaj to by było na tyle. Jest to ostatni film w tym roku oczywiście, więc życzę Wam udanego wejścia w nowy rok. No i widzimy się już za rok. A więc do następnego i na razie.